Audio Jungle. Audio Jungle.
Pozdrawiam wszystkich, Waldek, kanał Fotomix. Dzisiaj zajmiemy się grafiką do Facebooka, do naszego fanpage'a, tak aby wyglądała ona dosyć atrakcyjnie i przyciągała potencjalnych oglądających klientów, w zależności od tego, jaką działalność prowadzicie. Może to być także po prostu wasza wizytówka, jeżeli chcecie pokazać się z innej strony niż wszyscy, czyli nie mieć jednego zdjęcia, a właśnie jakąś fajną grafikę. Przedstawię to używając kształtów, a później wypełnię te kształty zdjęciem. Zobaczycie właśnie, jak to zrobić i jak fajnie przejść przez ten cały proces tworzenia i uzyskać niesamowicie fajny efekt, oczywiście w Photoshopie. Jeżeli jesteś pierwszy raz, nazywam się Waldek i prowadzę właśnie szkolenia, tutoriale dotyczące Photoshopa, dotyczące edycji zdjęć, dotyczące efektów do filmów. Dzisiaj jest poniedziałek, więc jest Photoshop. W piątki są filmy dotyczące After Effecta i Premiera Pro. Także zachęcam do oglądania i subskrybowania mojego kanału. Oczywiście warto wcisnąć dzwoneczek, aby być powiadamianym o wszystkich nowościach na moim kanale. Nie przedłużając, już pokazuję, jak to zrobić. A jeszcze przedłużę. Oczywiście zapomniałem powiedzieć o rozdzielczościach. Jeżeli chodzi o grafikę, to praktycznie co jakiś czas zmieniają się rozdzielczości dotyczące właśnie tych elementów. Ja to podałem tak troszeczkę z głowy, także najlepiej posłużyć się internetem i na dany rok, najczęściej jakieś są wzmianki, zobaczyć, jakiej wielkości grafiki są potrzebne i wedle tego sobie właśnie zrobić swój szablon i w nim wkomponowywać te wszystkie elementy, które pokażę, jak trzeba zrobić. Także zapraszam, teraz już chyba wszystko powiedziałem, zapraszam na tutorial. Jeśli podobają Ci się moje filmy, wesprzyj mój kanał na platformie Patronite i skorzystaj z dodatkowych bonusów. Mam już przygotowaną podstawę, jeżeli chodzi o rozdzielczość naszego obrazu. Jeżeli nie wiecie, jak to zrobić, to plik nowy i wpisujecie rozdzielczość, jaką ma mieć wasz projekt. Tak jak było to powiedziane na początku, jest to 820 na 460. Tutaj jeżeli wcisnę tą warstwę, to stworzyłem sobie czarne pole, to jest to, co widzi nasz komputer, i białe to szersze, tyle widzi telefon. I teraz chodzi o to, aby stworzyć to tak, żeby było dobrze widoczne i na telefonie, i na komputerze. Niezmierną pomocą jest podziałka. Jeżeli nie widzicie jej u siebie w Photoshopie, to należy przejść do menu Widok i tutaj mamy coś takiego jak miarki. Jeżeli to widzicie, teraz odznaczyłem i nie jest widoczne, przechodzę do menu Widok, naciskam miarki, mam widoczne podziałkę, którą można wykorzystać właśnie do tworzenia takich rzeczy. I jeszcze, aby nie mieć tego czarnego pola, bo będziemy pracowali tylko na tym widoku mobilnym, to łapiąc za podziałkę i przenosząc w dół, jak widzicie, przechodzi taki pasek. I ten pasek możemy, jak widzicie, o, stworzyły się od razu dwa. Wcześniej miałem dwa zrobione, ale jeśli u Was nie ma, to będziecie ciągnęli po jednym pasku i wstawiamy go właśnie tutaj na tym łączeniu jednego widoku z góry, z drugim. I teraz jeśli wyłączymy widok komputera, to dokładnie jest określone, że komputerowy widok jest do niebieskich pasków. I teraz wszystkie nasze kształty, wszystkie nasze zdjęcia, wszystkie nasze napisy możemy dokładnie sobie wkomponować tak, aby wyglądały dobrze i na komputerze, i na telefonie. Dlatego nie należy wychodzić z napisami na przykład na te białe elementy u góry i u dołu, bo będą one po prostu niewidoczne na komputerze. Wszystko należy zmieścić w tych niebieskich paskach w środku i ewentualnie jakieś delikatne elementy grafiki lub kolor tła tylko zostawić do widoku mobilnego. I teraz musimy stworzyć kształt, czyli przechodzimy tutaj do tych trzech kropek w menu narzędzia, zaznaczamy, znaczy przytrzymujemy, pojawia się rozwijane menu z niewidocznymi w głównym pasku narzędziami i tu wybieramy po prostu prostokąt. Z wciśniętym klawiszem Shift będziemy mieli proporcjonalnie zmieniający się kształt, czyli w przypadku prostokąta będzie to idealny kwadrat. Jeśli byśmy wzięli na przykład elipsę, będzie to idealny okrąg. I tak też robimy na przykład taki kwadracik 120, możemy dać 130 pikseli. Po prostu wchodzimy, zmieniamy wartości. Tutaj mamy kąt I dobrze by było zmienić go na przykład na 45 stopni. Wtedy będziemy mieli taki oto kształt i ten kształt będziemy dalej zmieniać. Czyli w tej chwili zamknę okno dialogowe tych kształtów, przejdę do Move Tool narzędzia. Teraz można zmienić wartość. Jak widzicie, jeżeli jestem na środku, to pojawia się taka różowa kreska, to wiem, że przechodzi to przez środek całego projektu. I teraz jeśli będąc na naszym prostokącie wcisnę Alt lub Option na Macu, widzicie, pojawia się, właściwie zmienia się kursor na takie dwie strzałki i jak kliknę lewym klawiszem myszy i przeciągnę kształt do góry, automatycznie dodaje nam się warstwa z nowym kształtem. Oczywiście ten kształt można jeszcze przybliżać, oddalać strzałkami na klawiaturze. Teraz to przybliżę, żeby to zrobić dokładnie. I teraz Alt zaznaczam jeszcze dolną warstwę, o, żeby jeszcze się automatycznie warstwy zaznaczały, tak jak widzicie, jak kliknę na jeden, zaznacza się kopia, jeżeli kliknę na ten podstawowy, zaznacza się tutaj nasza pierwsza warstwa. Musicie tutaj, jeśli jesteście w narzędziu Move Tool, zafajkować autozaznaczanie i z tego menu nie wybierać grupy, tylko warstwy. Grupy będą się tyczyły, jeśli byście właśnie mieli grupy i w każdej grupie coś skumulowanego, to wtedy całą grupę będzie zaznaczał. W tym wypadku chodzi nam o same warstwy, dlatego jak nie kliknę, to mamy nową warstwę. I teraz będąc na tej jeszcze naszej pierwszej, wciskam Alt Option, zmienia się kursor i przejeżdżam teraz w dół. Dopasowuję jeszcze odległościowo, tutaj klawisze mniej więcej chyba, jeżeli byśmy chcieli tutaj sprawdzić, to pamiętacie, jak siatkę robiliśmy, czyli ciągamy i łapiemy za siatkę z lewej strony i możecie sprawdzić, że praktycznie o, w tej chwili mamy idealnie to połączone. Jeśli chcemy wyrzucić ten pasek, to po prostu go z powrotem ciągniemy za podziałkę i już go nie ma. I teraz, aby stworzyć dalej ten kształt, czyli skopiować te trzy kwadraty tutaj, to po prostu najeżdżamy tutaj na naszych warstwach, na warstwę górną z kształtami, wciskam klawisz Shift, zaznaczam pierwszy i jak widzicie, zaznaczyły się wszystkie trzy i teraz Alt Option, zmiana kursora i patrzcie, co się dzieje. Zamiast kopiować każdy po kolei, skopiowałem teraz cały kształt. I ładnie nam się teraz wkomponował. I jak kliknę na nasz kształcik, to muszę odznaczyć wszystkie. O, nasz kształcik tu na środku, czy tu, to zobaczcie, jak mówiłem wcześniej, zmienia się warstwa, dopasowując do tej, na której aktualnie jesteśmy. I teraz, aby chyba troszeczkę mamy, ojej, Ctrl Z, jeszcze te trzy zaznaczę. No chyba mamy troszeczkę, o, za małe odległości. Mam. O, i tak można zostawić, ale jeszcze są dziury tutaj na samych końcach i to trzeba jakoś rozplanować, czyli będąc na tym elemencie wciskam Alt Option, zmienia się kursor, ciągnę do góry, zostawiam. Klikam na niego, on się zaznaczył, Alt Option i jadę do dołu, zostawiam, klikam jeszcze raz na niego, Alt Option, i jadę w bok i zostawiam. I mamy ładnie zrobione. Ctrl minus, są kwadraciki załatwione. I teraz klikam na pierwszy i pierwszy od góry, wciskam klawisz Shift, klikam na ostatni, jak widzicie zaznaczyły się wszystkie i teraz prawy klawisz myszy i jest coś takiego jak scal kształty. Klikamy to i mamy wszystkie kształty scalone w jedną warstwę. I teraz należy tylko wrzucić zdjęcie, które wypełni nasze kształty, ale przed tym, zanim to zrobimy, to stworzymy gradienty, które delikatnie zszarzą nam nasze tło, czyli będąc tutaj na dole, aby być pod kształtami, jeżeli będziemy nad kształtami, to te gradienty zajmą nasze zdjęcie, które później tutaj wstawimy. A będąc pod kształtami, tworzę nową pustą warstwę, czyli plusik i warstwa stworzona. Przejeżdżam do narzędzi, wybieram gradient, na pasku klikam na najciemniejszy, wybieram taki dość jasny. Wcześniej już to robiłem, więc jest już stworzony i przeciągam tak, żeby można z drugiej strony bardziej, o, tak żeby on przechodził z tego białego do tego gradientu, który wyszarzy nam wszystko. Jeszcze można stworzyć jedną warstwę i tym samym gradientem Nie w tą stronę oczywiście. Rozjaśnić trochę spód, ponieważ tutaj no to zależy. Facebook jak mamy biały, to możemy tutaj rozjaśnić. Jeżeli mamy tryb ciemny, to możemy przyciemnić. Wtedy będzie tak gradacyjnie schodził do kolorów, jakie ustawiony ma Facebook. I teraz mam tu przygotowane zdjęcie. Możemy zrobić po prostu Ctrl A, Ctrl C. Na samą górę zajeżdżam, czyli na ostatnią warstwę robię Ctrl V. Widać, że zdjęcie jest o wiele większe, dlatego zmniejszymy je do wielkości całego projektu. Na razie tak zostawimy, zaraz zobaczymy, będzie można to przenieść. Teraz jeżeli mamy coś takiego, to klikamy prawym klawiszem myszy na tą warstwę z naszym zdjęciem, wybieramy utwórz maskę przycinającą i proszę bardzo, nawet ładnie nam to się wkomponowało. Taki znaczek ze strzałką informuje nas, że górna warstwa tyczy się tylko warstwy dolnej, a co za tym idzie, wypełnia jedynie wewnętrzne kształty elementów, które przed chwilką stworzyliśmy. I teraz, aby jeszcze dodać napisy, ja tutaj sobie wcześniej przygotowałem te napisy, nie będę tutaj tworzył od nowa, bo wszyscy wiemy, jak to robić. Narzędzie tekstu i po prostu piszemy tutaj dwoma czcionkami. Ewentualnie teraz jeszcze pokażę, jak stworzyć ikonki do swoich na przykład strony internetowej i do www. Czyli przechodzimy jeszcze raz tutaj do tych trzech kropeczek, rozwijamy i mamy coś takiego jak kształt własny. Rozwiniemy i jeśli nie macie Legacy, Shape and More, czyli starych kształtów, jakbyście nie zrobili, to tutaj, jeżeli to przeniesiecie w wersji angielskiej, to pozostanie w angielskiej, nie ma tego już przetłumaczonego. Aby pojawiły się te starsze kształty, musimy zrobić identycznie, jak to pokazywałem, jeżeli chodzi o gradienty. Zapraszam, pojawi się na górze okienko, gdzie tłumaczę o gradientach i jak właśnie uzyskać większą ilość tych gradientów, czyli przechodzę do menu okno i tutaj wybieram kształty Następnie z tego tutaj menu trzy paski mamy starsze kształty i nie tylko. Jeżeli to klikniecie, zostanie doinstalowany właśnie starszy kształt, wcześniejsze kształty, bo nowsze wersje Photoshopa po prostu są okrojone, trzeba wejść i te kształty sobie ściągnąć. I tutaj szukamy odpowiednich kształtów do tego, żeby na przykład oznaczyć, dajmy na to, telefon, czyli mamy telefon, zaznaczamy i teraz tworzymy po prostu, klikając, rozciągamy ikonę telefonu. Także mamy już telefon i następnie jeszcze raz klikniemy ten kształt i może jakiś, no już nie będę szukał, weźmiemy o kopertę, że adres mailowy będzie, czyli klikam i tak samo jak tutaj tworzę kopertę. OK, mamy coś takiego, narzędzie Move Tool i można przenieść sobie w dowolną pozycję. Następnie wybieramy tekst poziomy, klikamy tutaj z boku i wpisujemy jakiś numer telefonu. OK, Move Tool, przenosimy. Oczywiście trzeba zmienić czcionkę i wielkość czcionki, czyli do narzędzi tekstowych wybieramy jakąś podstawową, na przykład Ariala, zmniejszamy i proszę bardzo, mamy coś takiego. Teraz jakiś adres mailowy wpiszemy. Od razu można jeszcze, zamknę to, zmniejszymy ten kształt, czyli Ctrl T, transformacja, zmniejszymy. Tak samo zrobię Ctrl T z tą pocztą. O, teraz można to przenieść. Tak samo numer telefonu. Następnie Ikonkę domeny i jakąś tam domenę oczywiście trzeba do narzędzi tekstowych i zmniejszyć delikatnie może, o, nie czcionkę, a odległości. I mamy ewentualnie, żeby to jeszcze ładniej wyglądało, to widzę, że troszeczkę się tu pomąciło. Cofnę to i jednak lepiej wyglądać będzie to wszystko, jeśli będzie jedno pod drugim. O, i teraz bezproblemowo będzie jakiś numer telefonu i jakiś adres. Przeniesienie i przeniesienie tego. I proszę bardzo, mamy już skończony, prosty wygląd na naszego Facebooka. I takim wyglądem na pewno przykujecie uwagę niejednej osoby, ponieważ jest to całkiem co innego niż mają wszyscy i całkiem co innego niż można mieć standardowo, wrzucając jakieś zdjęcie na swój profil. Dlatego zachęcam do tworzenia właśnie takich grafik. Możecie zmienić te kształty, mogą to być koła, mogą to być normalne kwadraty, trójkąty, dlatego można wybierać sobie dowolnie, można zrobić z różnych kształtów razem. Wszystko zależy od tego, co sobie wymyślicie. Photoshop jest tak genialnym narzędziem, jest tak plastyczny, że tylko wasza wyobraźnia jest tutaj elementem, który go zatrzymuje. Myślę, że resztę można swobodnie z niego wyciągnąć. Dlatego twórzcie, kombinujcie, wrzucajcie na swoje strony facebookowe. Jeśli film się podobał, to dajcie znać. Zrobię na pewno coś takiego, co dotyczy także YouTube'a. Myślę, że Instagrama, bo to też jest dosyć ciekawe, jak tworzyć takie śmieszne grafiki, śmieszne, oryginalne grafiki na Instagram, które także przyciągają uwagę, a nie tylko samo zdjęcie. Żegnam się z Wami i zapraszam do następnego tutorialu, który oczywiście będzie za tydzień. Cześć!